Witajcie, witajcie. Tak, Szary? Chcielibyśmy Wam wszystkim podziękować z Szarym i złożyć życzenia na święto Bożego Narodzenia. Wszystkiego naj, naj, naj. Zdrowia, szczęścia oraz bliskich przy sobie w tym szczególnym dniu. Chociaż czasami może nawet nie musimy być z rodziną w tym dniu, z rodziną taką biologiczną, ale możemy być z rodziną, którą sami tworzymy. Co nie, Szary? Tak jak my stworzyliśmy rodzinę, tak samo i podejrzewam, że kamraci tworzą właśnie rodzinę. Wiadomo, w rodzinie są kłótnie czasami, ale tak to powinno funkcjonować, tak to powinno być. Powinniśmy rozmawiać i dbać o siebie, tak, Szary? Łobuzie? Ty jesteś chłop stary i mądry, tak? Ale jeszcze przed nami troszeczkę życia jest. I wykorzystajmy te dni naszego życia jak najlepiej. Wszystkiego najlepszego z okazji Świąt Bożego Narodzenia i zbliżającego się Nowego Roku. Życzymy Wam.